Campo di Fiori. W Rzymie, na Campo di Fiori, kosze oliwek i cytryn, bruk opryskany winem i odłamkami kwiatów. Różowe owoce morza sypią na stoły przekupnie. Naręcza ciemnych winogron padają na puch brzoskwini. Tu na tym właśnie placu spalono Giordana Bruna. Kat płomień stosu zażegnął w kole ciekawej gawiedzi. A ledwo płomień przygasnął, znów pełne były tawerny. Kosze oliwek i cytryn nieśli przekupnie na głowach. Wspomniałem Campo di Fiori w Warszawie przy karuzeli, w pogodny wieczór wiosenny, przy dźwiękach skocznej muzyki. Salwy za murem getta głuszyła skoczna melodia i wzlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Czasem wiatr z domów płonących przynosił czarne latawce, łapali skrawki w powietrzu, jadący na karuzeli. Rozwiewał suknie dziewczynom ten wiatr od domów płonących. Śmiały się tłumy wesołe w czas pięknej warszawskiej niedzieli. Morał ktoś może wyczyta, że lud warszawski czy rzymski handluje, bawi się, kocha, mijając męczeńskie stosy. Inny ktoś morał wyczyta o rzeczy ludzkich mijaniu, o zapomnieniu, co rośnie, nim jeszcze płomień przygasnął. Ja jednak wtedy myślałem o samotności ginących. O tym, że kiedy Giordano wstępował na rusztowanie, nie znalazł w ludzkim języku ani jednego wyrazu, aby nim ludzkość pożegnać, tę ludzkość, która zostaje. Już biegli wychylać wino, sprzedawać białe rozgwiazdy, kosze oliwek i cytryn nieśli w wesołym gwarze. I był już od nich odległy, jakby minęły wieki, a oni chwilę czekali na jego odlot w pożarze.
I ci ginący, samotni, już zapomniani od świata, język nasz stał się im obcy, jak język dawnej planety. Aż wszystko będzie legendą. I wtedy, po wielu latach, na nowym Campo di Fiori bunt wznieci słowo poety.